Cześć! W dzisiejszym odcinku chciałbym Wam zaprezentować jeden z najbardziej ikonicznych samochodów terenowych, jaki istnieje. Ten samochód podbija góry, pustynie, a także serca fanów motoryzacji terenowej. Przed Wami Jeep Wrangler Rubicon, rocznik 2021 i jak to w Automixie bywa, z zamontowaną instalacją gazową. Zapraszam na kolejny odcinek. Jeep Wrangler produkowany jest już prawie 40 lat, a dokładnie od 1986 roku. Prezentowany model jest czwartą generacją, której to produkcja rozpoczęła się w 2017 roku. Jeep Wrangler na przestrzeni lat za bardzo nie zmienia swojego wyglądu zewnętrznego, podobnie jak Mercedes G-klasa. Jest to taka wersja, można powiedzieć, stworzona do teraźniejszości. Mamy reflektory LEDowe, tutaj światła do jazdy dziennej również wykonane w technologii LED, siedmioprzęsłowy grill, czyli dziedzictwo marki Jeep. Wloty powietrza na masce. Zwróćcie uwagę, jak ten zderzak przedni odstaje. Można by było na nim usiąść, czego nie będę robił. No i teraz przechodząc jeszcze do boku pojazdu, możemy zauważyć duże 17-calowe koła z ogromnym profilem. Bardzo duży prześwit. Tutaj mamy oznaczenie modelu, a tutaj wersję Rubicon. Przejdziemy teraz do jednostki napędowej, bo chciałbym Wam pokazać, jak została zabudowana instalacja gazowa pod maską. Maskę również otwiera się w nietypowy sposób. Mamy tutaj z obydwu stron klipsy. No i ukazała nam się jednostka napędowa o pojemności 2 litrów oraz mocy 272 koni mechanicznych. Jednostka ma oznaczenie GME Turbo, zatem mamy tutaj turbodoładowanie oraz wtrysk bezpośredni. W kwestii zabudowanej instalacji gazowej widzimy elektrozawór, nieco przewodów, no i jak to bywa zawsze w Automixie, wszystko zabudowane z dbałością o każdy szczegół, bardzo estetycznie.
Zwróćcie uwagę również na kanciastą sylwetkę tego pojazdu. Zarówno lusterka są kwadratowe, pionowa przednia szyba. Ciekawym zabiegiem są tutaj te wystające zawiasy z drzwi. Dodaje też to takiego terenowego uroku. Wlewu do tankowania gazu nie ma. Pod klapką jest w innym miejscu, za chwilę Wam go pokażę. Jednak teraz chciałbym Wam jeszcze pokazać koło zapasowe. A ciekawostka jest taka, że w tym miejscu jest kamera cofania, co mnie bardzo zaskoczyło. Jakby nie było, praktyczne miejsce do wykorzystania umiejscowienia kamery cofania. Spójrzmy teraz nieco niżej. Tu w tym miejscu został umieszczony wlew do tankowania gazu, czyli po mojemu korek rozsądku, ponieważ tym wlewem tankujecie paliwo, które na moment nagrywania tego materiału kosztuje niespełna 3 zł i historycznie jest ponad 2 razy tańsze od benzyny. Aby zamontować zbiornik do tankowania gazu w Jeepie Wranglerze czwartej generacji, konieczne było wykonanie nieco modyfikacji. Zbiornik znajduje się pod podwoziem samochodu. Ma całkowitą pojemność 90 litrów, natomiast z uwagi na 80% stopień napełnienia w praktyce będzie można do niego zatankować około 72 litry gazu, czyli daje nam to sporą ilość. Myślę, że będzie można na nim pokonać w granicach 600 km po tankowaniu pod korek. No i teraz chciałbym Wam pokazać jeszcze bagażnik, który, jak to na nietuzinkowy samochód przystało, również otwiera się w nietypowy sposób. Najpierw otwieramy tą część z kołem zapasowym i teraz jeszcze uchylamy szybę. Ukazał nam się teraz bagażnik o pojemności nieco ponad 500 litrów, czyli jest tu nieco tej przestrzeni załadunkowej, nagłośnienie Alpine, więc można powiedzieć też górna półka. Zabieramy zatem naszego terenowego bohatera, aby zobaczyć działanie instalacji gazowej w trasie.
No i już teraz mam okazję przejechać się tym nietuzinkowym samochodem. Wnętrze takie bardzo kwadratowe, zresztą tak jak ten samochód wygląda z zewnątrz, tak też wygląda w środku. Natomiast w odniesieniu do poprzednich generacji tu już w pełni jest nowoczesny. Oczywiście w centralnym punkcie kokpitu jest duży ekran kwadratowy info rozrywki. Pomiędzy analogowymi zegarami mamy również kolejny wyświetlacz, więc można powiedzieć, że Wrangler również poszedł z duchem czasu i wnętrze też już ma takie elementy nowoczesności. Poza tym pozycja za kierownicą bardzo, bardzo wysoka, co osobiście trafia w mój gust. No i dużo fizycznych przycisków, no co również jest atutem tego samochodu, bo w dobie wszystkich nowoczesnych samochodów, które są obecnie produkowane, często jest tak, że wiele przycisków jest dotykowych, co nie do końca mi się podoba. Tak na szybko sprawdzę działanie instalacji gazowej. Teraz została wyłączona. Jedziemy chwilę na benzynie. Z powrotem ją uruchamiamy. Kliknięcie elektrozaworu, czyli do nas jest to oznaka, że już instalacja gazowa pracuje. No i tak naprawdę żadnej różnicy w komforcie jazdy nie ma. Samochód identycznie pracuje, więc tak jak zawsze w naszych realizacjach, instalacja gazowa w żaden sposób nie wpływa na komfort jazdy. Identycznie ten samochód będzie jeździł na obydwu paliwach. W dzisiejszym odcinku pozdrowienia kierujemy do pana Wiktora, który przyjechał do nas z miejscowości Jedlnia Letnisko. Jest to miejscowość w województwie mazowieckim, zatem pan Wiktor musiał pokonać do nas kilkaset kilometrów, aby móc jeździć tym samochodem oszczędniej oraz ekologiczniej. Ile zatem spala taki Jeep Wrangler Rubicon? Robiąc research do tego odcinka na portalach internetowych znalazłem informację, jakoby ten samochód spalał około 11 do 12 litrów benzyny w cyklu mieszanym. Oczywiście, jeżeli będziemy jeździć gdzieś w terenie, gdzie będzie większe obciążenie silnika, na pewno te wartości będą większe. Natomiast w przypadku instalacji gazowej, z uwagi na to, że mamy tutaj wtrysk bezpośredni, gaz będzie pobierany w ilości od 85 do 90% potrzebnego paliwa plus 10 do 15% benzyny w celu dotrysku. Jakie zatem będą oszczędności? Otóż wiadomo, zależy to od dwóch czynników, takich jak ceny paliw oraz nasza dynamika jazdy. Ale myślę, że Gdzieś w granicach 35 zł będzie można zaoszczędzić na każdych 100 km, nawet do 40 zł na 1000 km będzie to 400 zł, a po pokonaniu dystansu 10 tysięcy km zaoszczędzimy już 4000 zł. Z uwagi na to, że samochód jest bardzo wysoki, ma opony na wysokim profilu, jest takie charakterystyczne bujanie przy wchodzeniu w zakręt. To tak rzuciło mi się w oczy, tego nie doświadczyłem w innych pojazdach, ale w terenie, jeżeli ma mieć właśnie ten samochód takie właściwości terenowe, ma wysoki prześwit, myślę, że to w żaden sposób nie będzie przeszkadzać. No i każdy, kto kupuje tego typu samochód, liczy się z tym, że ma on właśnie takie przeznaczenie. Nasze instalacje gazowe są objęte aż 5-letnią gwarancją z limitem 150 tysięcy kilometrów. To też bardzo sporo. Aby gwarancję zachować, należy wykonywać coroczny serwis bądź co 20 tysięcy przejechanych kilometrów, w zależności co wystąpi jako pierwsze. Ważną informacją jest też, że często w przypadku nowych samochodów bądź paruletnich klienci wykupują dodatkową gwarancję na silnik oraz jego podzespoły. Ta gwarancja jest dodatkowo płatna, a wszelkie informacje dotyczące wyceny instalacji gazowej czy też dodatkowej gwarancji możecie dowiedzieć się poprzez wypełnienie formularza. Pod tym filmem macie link do naszej strony, gdzie zostaniecie przekierowani, wypełnicie formularz, a my w bardzo krótkim czasie się odezwiemy. Zapomniałem Wam wspomnieć oczywiście, że ten samochód posiada napęd na 4 koła. Można się przełączać między napędem na tył, napędem na przód, czy też napędem na 4 koła i automatyczną skrzynię biegów, więc naprawdę w kwestii wyposażenia no ciężko coś tu jeszcze dodatkowo wymyśleć. Dużo przycisków mamy na kierownicy, takie jak właśnie tempomat, czy też sterowanie systemem multimedialnym. Możemy odbierać telefon, możemy wybierać głosowo. Obsługuje też Android Auto oraz Apple CarPlay. Mamy tutaj taki kawałek prostej drogi, zatem sprawdzimy, jak silnik o pojemności 2 litrów oraz mocy ponad 270 koni mechanicznych się zbiera. Mamy tutaj czym pojeździć i to naprawdę czuć, bo momentalnie mamy stówkę na liczniku. Naprawdę przyspieszenie robi wrażenie.
Zobaczyliście Wranglera w środku, na zewnątrz omówiłem działanie instalacji gazowej, spalanie. Myślę, że temat odcinka został wyczerpany. Zatem jeszcze raz dziękuję Wam za uwagę i zachęcam do subskrypcji naszego kanału, aby nie pominąć takich perełek w przyszłości. Dzięki Wam za uwagę i do następnego odcinka. Cześć!